Waldek.
Asia.
Ja was znam, nie znam. Dzień dobry. Cześć! Naprawdę. Cześć, Dobrze cię widzieć.
Słucham?
Pozdrawiamy serdecznie wszystkich pastafarian. Znajdujemy się obecnie na drugiej pastafariańskiej pielgrzymce, a dokładnie jesteśmy w Poznaniu. Ja nazywam się Piotr Podoba i razem z Arturem Mykowskim jesteśmy organizatorami tego wydarzenia. Jako ojcowie założyciele Polskiego Kościoła Latającego Potwora Spaghetti postanowiliśmy w tym roku w ramach pielgrzymki odwiedzić wszystkie pastafariańskie gminy. Jest ich łącznie trzynaście, więc w tym roku na pewno będziemy mieli co robić.
A to niedobrze.
Pielgrzymka z reguły zaczyna się w dzień święty dla pastafarian, czyli piątek, a kończy też z reguły w niedzielę.
Nie jesteśmy oczywiście tutaj sami, ponieważ towarzyszy nam naprawdę wiele wspaniałych osób z różnych miast w Polsce. Są z nami przedstawiciele gminy z Gliwic, jest z nami wielebny ze Szczecina oraz wiele osób z gminy Trójmiasto. Po udanej pielgrzymce w Krakowie, <laughs> na której wiele się działo, <laughs> oczywiście dużo bardzo pozytywnych <laughs> rzeczy, postanowiliśmy przyjechać na wizytę do Poznania, gdzie w sobotni wieczór odbędzie się spotkanie pastafarian, które w tym mieście odbywa się raz w miesiącu.
Wodzie? Czy wodziankę?
Ale nie, a teraz zdjęcie robimy?
Przełożoną gminy Poznań jest Joanna Lewandowicz, która prowadzi w tym mieście spotkanie już od dwa tysiące trzynastego roku.
Osiedle Tysiąclecia.
Co, co?
Zdjęcia. Jesteśmy na warzelni, to jest serce browaru i my tutaj mamy dwie hale. To jest trochę starsza hala, tam z tyłu jest nowsza. I to, co widzicie, te miedziane e, kadzie, to jest tylko a za nami są bardzo ważne dwa kotły warzelne. Jęczmień w postaci zacieru jest w kadziach zaciernych podgrzewany do siedemdziesięciu stopni. Wszystko, co najlepsze z jęczmienia, przechodzi do roztworu, który trafia następnie do kadzi filtracyjnej.
Też moje, bo ja nie wiem. Też moje, bo ja nie wiem.
Panie Wałku, pan się nie boi.
Każdej pielgrzymce zawsze towarzyszy spotkanie pastafarian.
Cześć.
Zdjęcie, które zrobiłem wczoraj.
Ale fajne rzeczy jest. Czekaj.
No to już trochę jest
Ciemno tu jest troszkę.
Dobra, dobra. No. Wy też jesteście alkoholikami? Oczywiście.
Głównie celem naszej wizyty jest integracja z wyznawcami potwora z całej Polski, ale również bardzo zależy nam na tym, aby wysłuchać wszystkich osób, które mają jakieś pomysły na rozwój naszej społeczności oraz na promowanie idei Kościoła Latającego Potwora Spaghetti.
Będzie na filmie.
Chcemy, żeby każdy miał możliwość również poznać nas.
Znajomą, która zajmuje się historią ubióru, nie pochwaliła, bo to jest bardzo oryginalne, takie przełożenie to było. Ta wszywka, ta wstawka tutaj jest.
Na takich spotkaniach oprócz um, towarzyskich pogadanek staramy się prowadzić dyskusję na temat obecnych i dalszych działań naszego Kościoła. Opowiadamy o celach Kościoła, o tym, w jaki sposób możemy je realizować, nie mając jeszcze osobowości prawnej, nie będąc zarejestrowanym związkiem wyznaniowym. Ale też staramy się zwiedzać każde miasto, w którym jesteśmy. No, w Poznaniu planujemy odwiedzić browar, w którym poznamy proces tworzenia naszego wspaniałego świętego trunku.
A.
Zapraszamy wszystkich na liczenie makaronów.
Chodźcie.
No chodźcie, chodźcie.
No, mamy taką tradycję tutaj w Poznaniu, które były w plenersie, wtedy było czterdzieści osób. Ile było? Trzy makarony wtedy były, nie?
Trzy makarony. W kółeczko.
Chodźcie, stańmy sobie w kółko, mam nadzieję, że się zmieścimy.
Chodźcie, chodźcie.
Zmieścimy się spokojnie, chodźcie tu jeszcze, chodźcie, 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 chodźcie.
Szklanka. Nie,
No, wyciągamy ręce.
I teraz tak, zamykacie oczy i zbliżacie się, żeby...
Do środka i łapiecie każdego po, po jednej ręce.
Tak, łapiecie kogoś. Jedną rękę musicie mieć.
Wyciągnij rękę, o, o masz rękę, proszę bardzo.
Kto jeszcze ma wolną rękę?
Tam rozplątujemy, musimy zobaczyć, ile nitek makaronu weszło teraz.
Otwórzcie oczy już.
Otwórzcie oczy, rozplątujemy się.
I powoli się rozplątujemy.
Otwórzcie oczy i podnieście głowy. Nie, czekajcie.
Dzięki tej inicjatywie ja osobiście mam możliwość poznania naprawdę wielu wspaniałych osób, których nie poznałem w żadnej innej społeczności. Także to jest mój jak gdyby no, osobisty cel. Bardzo dziękuję, że na, na takich pielgrzymkach no, bardzo, bardzo liczna grupa zawsze się pojawia, przede wszystkim na spotkaniach. Mam nadzieję, że w innych miastach będzie tych osób jeszcze więcej. No, serdecznie zapraszam. Będziemy informować zawsze na, na stronie, jeżeli w, w danym mieście taką pielgrzymkę będziemy organizować.
Jak tu jesteśmy? O, no prawie, prawie. Jak teraz to się rozplątać?
Istnieje sytuacja, że się nie da rozplątać.
O ile jest tych nitek w końcu?
Nie wiadomo jeszcze.
Ale słuchajcie, chyba jest jedna.
Jedna? Nie, to jest jedna nitka, słuchajcie.
No.
Jedna. Cud, cud! Niesamowite. Takie zjednoczenie społeczności, jedna nitka, niesamowite.
Oczywiście pielgrzymki są imprezą otwartą, dlatego serdecznie zapraszamy wszystkie osoby, które chciałyby wziąć w niej udział. Już w kwietniu właśnie planujemy pielgrzymkę, znaczy już organizujemy tę pielgrzymkę w Gliwicach, ósmy dziesiąty kwiecień będziemy tam. Potem chcemy połączyć pielgrzymkę z terminem w sądzie, terminem sprawy w sądzie odnośnie naszej rejestracji. Nas, czyli, czyli mniej więcej pewnie będzie gdzieś to, będą to okolice kwietnia, maja. No i potem planujemy pojechać do Szczecina i tak dalej.
Miałem córkę też przecież, której nie odwiedziłem, także córkę.
Oczywiście zachęcamy również osoby do organizowania spotkań w miastach, gdzie te spotkania się nie odbywają. W tym celu warto napisać na, na biuro małpa l p s kropka p l. Wystarczy wyznaczyć jakiś termin, miejsce, a my już zajmiemy się wypromowaniem takiego wydarzenia.